Byłem funkcjonariuszem więziennym w nowoczesnym ośrodku kategorii Supermax. Było to niedaleko Florence w Colorado. Pracowałem tam pół dekady. Zdążyłem zobaczyć tam prawie wszystko, co można sobie tylko wyobrazić. Próby ucieczki, dźgnięcia nożem, zamieszki. Ostra broń ukryta w miejscach, których wolałbyś sobie nie wizualizować. To tylko niektóre z bardziej nieprzyjemnych zdarzeń, z którymi miałem do czynienia w przeszłości. Obecnie piszę to na szyfrowanym Wi-Fi z nieujawnionej, ale bezpiecznej lokalizacji. Po wydarzeniach z opowieści, którą mam zamiar się z wami podzielić, zmieniłem zawód. Pracowałem w ukrytym więzieniu w Arktyce, pełnym opętanych więźniów. Mam nadzieję, że osoby myślące o zostaniu strażnikami więziennymi przeczytają moją historię i ponownie rozważą swoje przyszłe wybory życiowe i spostrzegą, że to błąd. Z biegiem czasu zacząłem dostrzegać człowieczeństwo za brutalnym zachowaniem wielu więźniów. Powszechną obawą funkcjonariuszy penitencjarnych jest podatność na manipulacje ze strony osadzonych. I ja starałem się nie stać ofiarą własnej empatii. Jednym z więźniów imieniem Aluko udało się uciec. Zbierałem informacje o tym, jak to zrobił. Krążyły plotki, że przekształcił szczoteczkę do zębów w kilof. Jakkolwiek zabawnie to nie brzmi. W więzieniach nic, co działa, nie jest zabawne. Podobno wykruszał beton wokół zakratowanego okna. Inną zasłyszaną opowieścią było to, jak obezwładnił jednego z funkcjonariuszy więziennych. Oficer był zbyt zawstydzony, by się do tego przyznać, więc próbowali to zatuszować. Aluko był masywnym mężczyzną. Nie było wstydu przegrać z nim walkę bez broni. Jednak to brak broni u strażnika wprawiło mnie w zakłopotanie. Najdziwniejsze w tej historii nie był sposób, w jaki uciekł. Było oczywiste, że więźniowie mają jakiś poziom inteligencji. Nie byli tak impulsywni, jak sądziliśmy. Mieli jakieś prześwity świadomości lub to, co te piekielne byty kierowały ich czynami. Najbardziej niepokojącą częścią ucieczki Aluko nie było też to, jak udało mu się wspiąć na drut kolczasty. Nie chodziło też o jego chęci przemierzania tundry.
Najbardziej zdumiewało mnie to, jak zakończyło się jego życie, gdy znajdował się mniej niż pół mili od więzienia. To nie żywioły go pochłonęły. Coś go rozdarło na kawałki. Rozprzestrzeniła się teoria, że był to niedźwiedź polarny. Chciał zjeść, to i zjadł, żartował jeden z oficerów w sali odpraw. Nie uznałem tego kiepskiego żartu za zabawny, podobnie jak inni. Nasz ogólny brak uprzejmości nie był rzadkością, ale niektóre żarty były nie do zniesienia. Podczas gdy wielu z nas zapisało to jako atak niedźwiedzia polarnego, był jeden aspekt rzezi, który do tego nie pasował. W czaszce Aluko brakowało oczu, powiedział członek zespołu poszukiwawczego. Dodatkowo coś wyryło odwrócony krzyż na jego piersi, a raczej to, co z niej zostało. Medycy wrócili i opowiedzieli nam wszystko, co widzieli. Specjalny oddział przejął śledztwo wkrótce potem. Zapytałem jednego z księży, co mogło zakończyć życie więźnia. Co za upiorna istota mogła dokonać tak precyzyjnego i przerażającego okaleczenia? Zapytałem. To ma zadatki na Azazela, powiedział kapłan. Ten szczególny typ demona błąka się po pustkowiu. Może przybierać różne formy. Wypatruj wszystkiego, co przypomina kozę. Jeśli podczas sprawdzania zewnętrznego obwodu zobaczysz rogi, koniecznie odmów modlitwę i użyj tego. Podał mi krucyfiks. Mój uparty agnostycyzm nie chciał zaakceptować tego jako wiarygodnej broni. Ale ustąpiłem, bo co innego mi zostało. Buckley wezwał nas do swojego biura. Kiedy tam dotarliśmy, nie zatrzasnął drzwi, jak się tego spodziewałem. Dowódca nosu i ja spojrzeliśmy na siebie z niepokojem, gdy Buckley machał do nas, abyśmy poszli za nim. Zabrał nas do windy w jednej z tylnych komnat, które wcześniej uznałem jako pomieszczenie dla ekipy sprzątającej. Była tam winda. Otworzył ją, kazał nam wejść do środka i poprowadził do piwnicy. Podziemne pomieszczenie było całkowicie puste, z wyjątkiem dwóch przedmiotów. Jednym z nich był witraż przedstawiający Matkę Boską pokrytą lodem. Drugim było krzesło elektryczne. Nie wiedziałem, że więzienie ma taką komorę. Rzeczy wyglądały na stare. Wydawało się, że pochodzą ze średniowiecza, a nie sprzed dziesięcioleci. Na końcach poręczy fotela znajdowały się twarze gargulców.
Rozmawiałem o problemie z funkcjonariuszami, powiedział. Jesteście nieudacznikami, skoro dochodzi do takich sytuacji. Procedury, które utrzymujemy w celu sprawdzania obiektów co godzinę, są niezwykle ważne. Zasady nie zostały napisane jako elastyczne wytyczne. Istnieją z jakiegoś powodu. To, że więzień poradzi sobie z udaną próbą ucieczki, nie wygląda dobrze ani dla nas, ani dla przełożonych w Rzymie. Nie wiem, czy byliście leniwi, czy baliście się wykonywać swoją pracę, ale tak czy inaczej musicie się zahartować i rozwinąć etykę pracy. Inaczej wszystko się spieprzy. Zmieniłem politykę. Bez względu na to, jak bardzo brakuje nam personelu, będziecie teraz przeprowadzać 6 rutynowych kontroli, każda co godzinę. Jeśli usłyszę choć jedną skargę z waszych ust, pożałujecie tego ponad miarę. Wszystko jasne? Po tym, jak zapadła cisza, Buckley ponownie nazwał nas niekompetentnymi i odesłał. Nosu wjechał windą na górę. Odwróciłem się i zwróciłem do przełożonego. Naczelniku, mam pytanie. Mam dość pieprzenia, zwłaszcza twojego. Ale z litości za nasze ostatnie nieporozumienie pytaj. Czy z więźniów wypędza się demony? A jeśli tak, to gdzie się później udają? Czy wrócą do więzienia, z którego wyszli? Czy przyznano im jakiś immunitet i pozwolono wrócić do domu? Czy egzorcyzmy czynią ich zdatnymi do życia w społeczeństwie? Jesteś niczym więcej niż szumowiną z odznaką, powiedział Buckley z drwiącym uśmieszkiem. Nie zadawaj pytań, jeśli twoja pensja na to nie zasługuje. Ile razy mam ci to powtarzać? Zastanawiałem się tylko dlatego, że od jakiegoś czasu nie widziałem Anny. Uważaj, co mówisz i zejdź mi z oczu. Jestem o włos od udokumentowania twojej niesubordynacji. Chociaż uwielbiałem grać z nim w tę grę, nie chciałem negatywnych konsekwencji. Opuściłem pokój. Nie pragnąłem, by dodatkowo przetestował na mnie prehistoryczne krzesło tortur. Wszedłem na jedną z wież obserwacyjnych. Wyjrzałem na mroźne równiny za naszą bazą. Groźby Buckleya i zastraszanie zaczynały docierać do mnie bardziej niż zwykle. Przemoc słowna w mojej branży nie była rzadkością. Coś w jego poirytowanym tonie w tych warunkach sprawiało, że bolało jeszcze bardziej. Wypełniło mnie to pewną złością, której nie wiedziałem, jak ugasić. Uznałem, że zaczerpnięcie świeżego powietrza i zbadanie sprawy ucieczki pomoże mi zająć głowę. Musiałem oczyścić umysł.
Ucieczka Aluko wywarła negatywny wpływ na moją wydajność pracy. Nadal nie chciałem uwierzyć, że jego śmierć była jakimś naturalnym zjawiskiem. Przyniosłem ze sobą karabin snajperski. Przejrzałem magazynek. Na każdej z kuli był wyryty krzyż. Próbowałem prześledzić dokładną ścieżkę, którą przebył Aluko, kiedy podjął ostatnią próbę powrotu do społeczeństwa. Miałem ze sobą noktowizor, który pomagał mi widzieć w ciemności. Pół godziny później zobaczyłem ruch. Na początku było subtelnie. Śnieg spadł z gałęzi drzew. Moje serce przyspieszyło, gdy zobaczyłem postać wędrującą przez gęstą kępę sosen. Była to kobieta w koszuli nocnej, tak białej, jak otaczające ją wzgórza. Z jej czoła wystawały wygięte do tyłu rogi. Sposób, w jaki się poruszała, był dziwny. Jej kroki zdawały się nie sygnalizować żadnego ruchu, jakby unosiła się w powietrzu. Za nią nie było żadnych zagłębień w śniegu. Jej głowa przechyliła się na bok. Ostatnim, jakby zamrożonym uczuciem, jakie widziałem na jej twarzy, był ból. Wyglądało na to, że doznała czegoś w rodzaju paraliżu szyi. Jeleń czarnoogoniasty znajdował się zaledwie 20 stóp od niej. Zakradała się do zwierzęcia. To, co zobaczyłem potem, zaniepokoiło mnie. W jednej chwili tułów jelenia otworzył się. Karmazynowy wytrysk zaśmiecił śnieg kałużami czerwonego płynu. Kobieta sięgnęła do zwłok i próbowała chwycić niektóre z wypatroszonych części ciała. Jej ręce zatopiły się w kawałkach mięsa. Płakała. Nacisnąłem spust. Jej pierś wybuchła, niczym dwa rozdarte kawałki prześcieradła. Jej krzyk stał się jeszcze głośniejszy. Jej ciało zaczęło płonąć. Po chwili jednak płomienie zniknęły. Został po nich stos poczerniałych i tlących się żarów porywanych przez wiatr. Popiół dekorował okoliczne drzewa, jakby to była makabryczna scenografia bożonarodzeniowa. Następnej nocy odwiedziłem Nosu w jego pokoju. Jego kwatera była istnym bałaganem. Zwykle jednak miał względny porządek. Na podłodze leżało porozrzucanych kilka jego książek w miękkiej oprawie militarnych przygód science fiction. Zauważyłem, że na nocnym stoliku miał też pół butelki szkockiej, co było ewidentnym naruszeniem prawa. Nie pozwalano nam pić. Nagłe zagrożenie zmuszało nas do zachowania trzeźwości. Mimo to nie zamierzałem na niego donosić.
Chyba zabiłem demona, powiedziałem, siadając naprzeciwko niego. Szukałem ciała, ale nie mogłem go znaleźć. Jeden z kaznodziejów powiedział mi, że to szczególny rodzaj zła, zwany Azazelem. Spojrzałem na Nosu i zobaczyłem, że jego oczy wydają się wpatrywać w sufit, ale na odległość jakby 1000 yardów. Co się stało? Ej! Zapytałem. Znalazłem księgę zgonów, powiedział. Nie rozumiem. Ktokolwiek włączał przełącznik na krześle elektrycznym, które widzieliśmy wczoraj, prowadził dziennik. Wszystkich, których życie zakończył. Na tym krześle zabito dokładnie 106 osób. Jasne, niektórzy z nich byli odrażający, zanim w ogóle zostali opętani. Inni byli mordowani za naruszenie protokołów bezpieczeństwa. Nie ma spójności co do tego, dlaczego byli godni kary śmierci. Nosu wyciągnął manilowy tom. Rzucił nim w moją stronę. Przejrzałem go i zobaczyłem wiele nazwisk. Niektóre wydawały mi się znajome. Czy podejrzewałeś, że zabijają ludzi na naszych oczach? Nie, powiedziałem. Przeszukałem strony w poszukiwaniu dat, aby zobaczyć, jak świeże lub stare były incydenty. Jak się okazało, wszystkie zdarzyły się w ciągu ostatniego roku. W pokoju na krześle panowała dziwna energia, powiedział Nosu. To, co wygnałeś z lasu, mogło być duchem już opętanej, ale martwej osoby. Możliwe, że kiedy zostaną zabici, ich demoniczne ja pozostaje na tej równinie. To oni mogą nas nawiedzać. Być może każda historia o duchach napisana od zarania dziejów jest jakąś mroczną połową człowieka. Muszę jednak przyznać, że nie wiem, kto w ogóle chciałby nawiedzać w takim miejscu. Skinąłem głową. Zacząłem się zastanawiać, czy to było słuszne, czy też facet stracił zdrowie psychiczne. To ja pomogłem Aluko uciec, powiedział Nosu, odwracając się w moją stronę. Warunki panujące w tym miejscu mnie przerażają. Chcę pomóc jeszcze wielu innym.